To rzeczywiście prawda. Mnie mówili co innego. Nie mów, że o tym nie wiesz. <laughs> Nie wiadomo już, komu można ufać. To tylko plotki. Myślisz, że ja mam lepiej? Nic mnie już nie dziwi. To naprawdę nie mój problem. Naprawdę w to wierzysz? Ode mnie nikt się niczego nie dowie. To było oczywiste. Posłuchał niewłaściwych ludzi. Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli. Nie mówię ci przecież nic nowego. Sam by na to nie wpadł. To było wiadomo od dawna. Kiepska sprawa. Inaczej bym się do tego zabrał. Hm. Zupełnie się z tobą zgadzam. Czy coś się w końcu zmieni? Nie doszło do mnie nic na ten temat. Nic nie mogę na to poradzić. Hm. To mnie wcale nie dziwi. Nie, ale on oczywiście wie wszystko lepiej. I tak liczy się tylko siła, więc nie mów mi takich rzeczy. On nawet nie wie, jak się trzyma miecz. Tak, naprawdę tak powiedział. Ktoś będzie musiał za to zapłacić. Innos przyświeca tym wszystkim, którzy potrafią zgłębić jego mądrość. Na końcu i tak zwycięży sprawiedliwość.